Wiesz, na berlińskich przyjeżdżają, szmugują, nie? A ten akurat jechał na niemiecki. Jego chapnęli, nie? Ale nic.
Często kontrolują.
Często na berlińskich.
Znajomy jeździ na zakupy tam nieraz, nie? No kurwa, za każdym razem prawie, nie?
A to człowiek myślał, że Niemców nie kontrolują. Się okazuje, że Niemcy więcej kontrolują jak Oni teraz handlują.
No oni więcej trafi.
Kurwa, że się podpis daj na tym dużym banknocie, kurwa.
Jeszcze jeden się znalazł, dopiero ten mi tu dokuczał.
No im się opłaca, no Adam, tutaj za sztangę, ile zapłacisz za sztangę papierosów? Masz 50 coś euro, tak? Co ja gadam? 30 euro. A tam musi dać 50. Ma 20 euro do przodu.
Dzisiejsze zawody o Mistrzostwo Koła. Najpierw zaczniemy klasyfikację młodzików. Pierwsze miejsce zajął Tomczak Daniel, 1235
Czekaj, Daniel.
punktów. Gratulacje.
I masz
Trenuj.
Jeszcze latareczkę.
Drugie miejsce zajął Grzegorz Środa. 175 punktów.
Gratulacje, kolego.
Tu jeszcze dyplom.
I daj mu jeszcze ten znaczek.
Trzymaj, tu jeszcze dyplom nasz. Gratuluję.
O, dziadek! Dziadek!
Dziadek mu pogratuluję. Nie? Trzecie miejsce, właściwie bez punktów, Bogacz Jakub, ale ponieważ brał udział, no go też wyróżnimy.
Brawo, brawo Kuba!
I teraz przystępujemy do klasyfikacji seniorów. Pierwsze miejsce zajął kolega Gerwazik Wojtek.
Brawo Wojtek!
A Józek przedtem wygrał. No bo ale drugie miejsce miał, teraz ma pierwsze.
Dyplom jeszcze.
Proszę bardzo.
Takie są na rynku, nie?
Proszę bardzo.
Drugie miejsce zajął kolega Jorka Kazimierz. 1740 punktów, a nie powiedziałem, ile miał Wojciech, 1815.
Musiał karmić całą noc, wiedział, że tam wylosuje.
Wczoraj to łapałem.
Trzecie miejsce zajął kolega Majka Stanisław, 1570 punktów.
O!
Gratuluję, Stasiu.
Ode mnie też gratulacje. I wyróżnimy jeszcze następnych parę osób takimi skromnymi upominkami w postaci maleńkich nagród. I tak.
Następne miejsce, czyli czwarte, uzyskał Tomczak Wojciech, 1335 punktów.
Brawo!
Piąte miejsce zajął Templin Rafał, 995 punktów. Szóste miejsce zajął Jaroszyński Jacek, 790 punktów.
Nagroda pocieszenia jest, proszę bardzo.
Siódme miejsce zajął Makowski Jan, 715 punktów. Ósme miejsce zajął Tomczak Mirosław, 695 punktów.
Gdzie on jest? Ta? Tamtą? Chcesz? Masz tamtą.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze mamy jedną nagrodę, czyli 12. miejsce, to jest Szczepański Daniel, 520 punktów.
Gratulacje. I można by zostawić.
Wyczytam pozostałych, jakie punkty są, bo już więcej nagród nie mamy, ale następne miejsce, czyli 13 była Skutnik Zofia, 415 punktów, 14 miejsce Bogacz Janusz, 300 punktów, 15 miejsce Gerwazik Józef, 280 punktów, 16 miejsce Grzybek Zdzisław, 130 punktów, 17 miejsce Olejnicki Jan, 105 punktów.
Proszę ostatniego nie czytać.
I to wsio.
Ostatni!
Zatem kolegom i koleżankom, właśnie koleżankom i kolegom dziękujemy za występ.
Janek nie ostatni, bo ten nie złapał nic.
No i do następnego kiedyś.
Andrzej nie złapał nic.
Andrzej był ostatni. Tak.
Do następnego kiedyś.
Do następnego kiedyś spotkania, to już musimy jakoś pomyśleć, co się zrobi.